Cześć wszystkim, z tej strony AdmiraleS i witam was po dość znowu długiej przerwie, ponieważ ostatnio naprawdę mam mało czasu na nagrywanie, ale witam was w grze o skiny. W grze o skiny, którą możecie znać od youtubera Skyen. Ja tutaj nie da się tutaj grać z kim się chce, tylko trzeba losować po prostu. O, już włączę, jest muzyczka nawet. Grać z losowym po prostu przeciwnikiem, albo z mikrofonem, z kamerą i mikrofonem, lub po prostu ze zwykłym czatem, z czego raczej korzystać nie będę, bo wolę mieć kontakt wokalny niż bardziej taki pisemny. Więc tak bym chciał to zrobić. No naprawdę, jeżeli ktoś ma jakieś informacje, jak można ustawić, żeby grać na przykład ze znajomym jakimś, to niech napisze w komentarzu, bo z chęcią z tego skorzystam, bo miałem parę typów, z kim mógłbym zagrać. I tak, no i spróbujemy z kamerą i mikrofonem, no jeżeli nikogo się nie uda znaleźć, bo próbowałem i było ciężko, to po prostu zagram normalnie z mikrofonem i tyle. Nie będzie to żadnego problemu, tak będzie kontakt wokalny, nie będzie kontaktu tego face to face, ale będzie zawsze zachowany ten kontakt głosowy. Więc zaczynajmy, szukamy przeciwnika. O, udało się. Dobra. Startujemy. Siemanko. Jesteś, czy cię nie ma? Halo? Dobra, tutaj jest mało, mało rozmowny człowiek, widocznie. Jeżeli coś ostrzegam, że nagrywam na YouTube'a, jeżeli nie sobie nie życzysz, to no, nie wiem, powiedz coś, czy napisz na czacie. I tyle. No okej, widzę, że niespecjalnie jesteś rozmowny. Trafił mi się widz, który niby wziął kamerkę, a jest bez kamerki. I praktycznie wszystko przegrywa. Ale to nic. Dobra. <laughs> Coś chcesz zamienić? To inaczej, to może ja ci zaproponuję. Mogę ci dać za 50... Aha. Aha. Dobra. To nie było miłe w sumie. A mi się skończyło ammo. Bo miałem 3 na start, a teraz już mam 0, bo dwie sobie zagrałem takie testowe.
Chyba, żebym jakoś to... Może drugim kontem bym wszedł? By coś się udało z tym zrobić. No nie zagram teraz chyba. No nie zagram, dobra, brak ammo. Dobra, to ja w tym momencie spróbuję, postaram się to dla was naprawić, znaczy naprawić, po prostu spróbuję z innym kontem po prostu wbić i spróbujemy to zrobić raz jeszcze. I już jestem z powrotem, udało mi się, ogarnąłem sobie drugie konto, na którym dostałem też trochę tego ammo, więc ogarnąłem sobie też nawet znajomego, z którym mógłbym sobie zagrać. Witam cię, Ponder.
Siemanko, siemanko ludzie.
Także spróbujemy zagrać razem, jednocześnie klikając po prostu graj z kamerą oraz mikrofonem. I mam nadzieję, że się uda, bo jak nie, to trochę będzie głupio, ale to nic. To co, jesteś gotowy?
No to co? No nie, zawsze.
Dobra, to graj z kamerą i mikrofonem.
Nie ma sprawy.
3, 4. Znaleziono.
Znaleziono.
Mam nadzieję, że to jesteś ty. Tak jest, to jesteś ty.
Aha, idealnie. Znaczy chyba twojej kamerki nie ma.
Dobra, dobra, to czekaj. Czekaj, czekaj, ja ci muszę tu wyciszyć. Nie ma kamerki, bo czekaj, przez OBS-a jestem. Tylko to sobie tutaj kamerkę wyłączę. A tu się da jakoś... Dobra, to mnie nie będziesz widział po prostu.
Podłączyć. Nie ma sprawy.
<laughs> A ja sobie kamerkę włączę i ustawię tam, gdzie miała być. Gdzie powinna być.
Jasne.
O, ja jestem tu. <laughs> Albo nie, bo będzie źle widać. Dobra, w każdym razie. Aha, to jesteś ty, będziesz prowadzącym, a ja będę grającym. Taka trochę zamiana. Ty coś mówisz teraz?
Tak, dokładnie.
O dobra, teraz mówisz, bo cię słyszę. Dobra, więc zaczniemy grę. Ja sobie wybiorę 5 skrzynek i ty będziesz musiał, wiesz, poprowadzić mnie tak, żebym zdobył jak najwięcej, bądź jak naj... Aha, losowo mi rozdało. Po jakimś czasie.
<laughs> A
Dobra, nieważne, niech będzie losowo. No mów.
z jakiej kolekcji pochodzi SSG 08 Tropical Storm?
Tropical Storm. Na pewno to nie będzie Gods and Monsters, bo tam są raczej ten. Czas mi tu widzę upływa. To nie będzie również Mirage na pewno, ani Falcon, więc strzelam, że to będzie Esport Summer. Tak szybkie... A jednak Mirage.
Niestety Mirage.
No.
Jakiej pojemności magazynek posiada M4A4?
No to jest akurat łatwe, to jest B30.
Czy ja też tu mam odpowiadać, czy nie? Czy ty masz ten odpowiadać? Nie ogarniam tego.
Dobra.
Ile jest wagonów na mapie Cash?
O, czekaj, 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 na mapie Cash. Gdzie tam są wagony w ogóle?
Wagony na Cash, nie wiesz gdzie?
Nie.
Gdzie one są?
<laughs> Jeszcze mam ci podpowiadać.
Dobra.
Czas.
<laughs> Okej.
No właśnie, pomyliłeś.
Nie przypominam sobie w ogóle żadnych wagonów.
Dobra, ile osób musisz zabić, aby otrzymać osiągnięcie XM 1014 Expert?
Do eksperta chyba potrzeba 250. Czysty strzał.
<laughs> 200 jest potrzebne.
Dobra, w osiągnięciach jestem słaby.
Jakiej kolekcji pochodzi Famas Valencia?
Fama z Walencja pochodzi z Wildfire, to pamiętam dobrze akurat.
Dobra odpowiedź.
Dziękuję. Dobra, mam dwie skrzynki, ty masz trzy. Co mi zaproponujesz?
<laughs> Co ja mam ci zaproponować?
No.
No, powiedzmy, że mogę ci zaproponować. Tak.
43 za moje co?
Zastanawiam się. Do tego.
Za 50, tak?
Mhm. Dokładnie.
W sumie to nie są dla mnie jakieś super ważne skrzynki, bo w sumie zostały wybrane losowo, ale 14 byłaby dla mnie ważniejsza od 43. <clears throat>
Już 14, tak?
14, no. Tam mam przeczucie, że w 14 jest coś fajnego.
To jak?
Czy 50 Gaben Coinsów?
Mhm.
<laughs> Zdajesz sobie sprawę, że 1000 Gaben Coinsów to jest teoretycznie 1 dolar?
No to co?
<laughs> 5 centów? Ale ja mam jeszcze dopłacać? Kurczę, no.
<laughs>
Z drugiej strony w skrajnych skrzynkach też może być coś dobrego, a 50 jest skrajną skrzynką, więc może byśmy się wymienili nie 50, a 18.
18 mówisz, tak?
No, w sumie tak, no. Tak czuję, wiesz, że
Z dopłatą czy bez?
A bez.
Bez dopłaty mówisz, tak?
Co się jeszcze będę dopłacał? <laughs>
<laughs> Jeszcze będziesz dopłacał, żebyś miał jeszcze z czego. Dobra, nieważne. Mogę ci dorzucić 25 za twoją 50.
Czyli chcesz zrobić tak?
Tak.
W tym momencie zastanawia mnie twoja 25 i moja 50.
No to niech się zastanawia.
Dobra, powiedzmy tak, że 43 jest poza grą całkowicie, bo ja już na nią zwracać uwagi nie chcę.
Ja?
Żeby ją otworzyć, stracisz jedno ammo, więc to nie ma sensu. Tak bez blefu, powiedz po prostu, co w niej jest. Tak z ciekawości czystej chcę wiedzieć.
Z 43?
No, już nią nie handlujemy, tylko tak wiesz, poza tym.
Scout Abyss.
A, czyli niebieski, czyli wiem, że przynajmniej w tej skrzynce nie było Gabena, czyli nie miałem szansy na 5 Gabenów. Dobra. 14 i 25.
No, powiem ci, że chyba
A jakby było tak?
jakby było tak, $5 chcesz za to zapłacić.
No. A 50 zostawić.
50 chcesz zostawić. Powiem tak, ja się mogę na to zgodzić.
No i super. Dobra. W tym momencie jestem na minusie 5000 Gaben Coinsów. Ty jesteś na plusie. I mam dwie skrzynki, które bardzo chcę mieć i jedną taką środkową, którą mi dorzuciłeś w gratisie. Mam nadzieję, że tam nie było nic podchwytliwego.
A, bo ja widzę co w tych skrzynkach, a ty nie, tak?
No, <laughs> inaczej ta negocjacja nie miałaby sensu.
Myślałem, że w swoich widzisz, no ale mniejsza z tym.
Nie, no to nie miałoby sensu w sumie.
No. Czyli co? Znowu handlujemy dalej.
No zastanawiam się nad tą 25. Czy ją jest warto coś z nią robić? Czy jest na przykład warto ci ją sprzedać za na przykład...
Za 5000?
No na przykład.
<laughs> Za 5000.
Aj, nie, nie, nie.
Tak mogę.
Panie. 50. Skrajną skrzynkę, gdzie jest dużo szans na to, że będzie coś fajnego, ładnego.
<laughs> No to do tego jeszcze dorzucę ci to.
Kurczę, no nie wiem, powiem ci szczerze. 43.
No.
Tak i się mogę zgodzić.
Ja już nawet przyjąłem.
Wiem, widzę, wiesz, ale ja się nadal zastanawiam.
Mhm.
Bo mnie to tak, wiesz co, naprawdę nie pyli się za bardzo.
Tak mówisz? Aż tak dobra jest ta 43?
Mm.
Czy ja mam aż tak słabe skrzynki? Czy po prostu strasznie blefujesz, a tam jest kosa?
Tak, tak, oczywiście.
<laughs>
We wszystkich jest kosa, także wymieniamy się tylko między sobą kosami.
Ale nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Także spokojnie.
Poczekaj, bo czekaj. O, możesz odrzucić tą ofertę dla mnie, bo ja już nie mogę. A nie chcę.
Zakończyć negocjacje, czy co ty chcesz? O, świeże.
O, dobra, dobra, dobra. Bo przecież 43 to ja wiem, co jest w środku.
<laughs>
No to przecież mieliśmy nią nie handlować w sumie. Tak się zorientowałem w porę. Bo bym dał dwie skrzynki za jakiegoś Abyssa. Ja jestem skłonny w tym momencie albo zakończyć negocjacje, albo
Za 25 ile chcesz?
piątaka. Dobra. Czyli w zasadzie zrobiłeś deal życia, bo najpierw mi sprzedałeś 25 za piątkę, a potem ją... <laughs>
No ogólnie
Kapa. <laughs>
tak to wyszło. Ogólnie sprzedałeś mi 18, gdzie było najlepsze. Więc kupiłem interes życia tak naprawdę.
No to w sumie ładnie ci poszło.
No, nie powiem.
Kurczę, to w sumie inaczej miało wyglądać. To miało wyglądać tak, że ja jestem prowadzącym, a nie jestem grającym. Tak dziwnym trafem się wylosowało.
No to wiesz, tak wyszło.
A przynajmniej się poczułem po prostu, wiesz, z tej z drugiej strony.
Taki mamy klimat, tak? Nic tego nie zrobisz.
W sumie chciałbym się poczuć...
<laughs> Teraz już wiesz, jak to jest, nie?
No, teraz chciałbym się poczuć z tej pierwszej strony.
No to dawaj, ja już jestem gotowy na kliknięcie.
Dobra, wybierz tryb gry, tak? Jesteś już tam.
Dokładnie.
Więc spróbujmy raz jeszcze i to będzie ostatnia gra i kończymy. Więc 3, 4. Mam przeciwnika.
Znalazło.
Okej, no i znowu, no nie.
Znowu to samo.
<laughs> Ale dobra, teraz sobie wybiorę skrzynki, które chcę, czyli 14,
No, no i pięknie. Mhm.
siódemkę,
<clears throat> Mhm.
13.
Mhm.
Jaki jeszcze mogę sobie numerek wybrać? 2
Od 1 do 50 z wyjątkiem 13, 14, 7 i 20. <laughs> Tak ci mogę powiedzieć to, co możesz wybrać, nie?
i 21. O, to cię muszę wyciszyć. Dobra. Z jakiego rejonu wywodzi się karambit? Ożeż ty.
Karambit.
Karambit.
Kara to jak trochę karakan, nie? To tak...
No oczywiście, że karakan, tak.
To może Afrykę bym zaznaczył.
Mów sobie jak z Afryki.
Ach.
Oczywiście, że nie.
Chociaż w sumie karakany mogą być z Azji.
Co musisz zrobić, by otrzymać osiągnięcie Shrapnel Proof?
Dobra. O, żeż ty. Shrapnel proof.
Shrapnel. Czas.
Wiem. A niech będzie. A, zabić 25 oślepionych flashbangiem.
Niestety.
A widzisz. Z jakiego chodzi...
Z kolekcji pochodzi Desert Eagle Sunset Storm.
A, to jest bardzo łatwe, Rising Sun. Chyba.
<laughs> Chyba.
<laughs> Ach, trafiony.
No.
Dobra.
Zatopiony. Z jakiej kolekcji pochodzi Pepe Bison Sand Dust?
Z jakiej... Sundash to będzie... Na pewno nie Chroma i na pewno nie Italii. To takie 50-50 se zrobiłem.
Chroma.
Chop Shop? Może, ale Cash? Nie. Chop Shop.
Niestety, ale to była zła odpowiedź.
Ej, serio Italii?
Na zdjęciu przedstawiony jest członek jakiej frakcji?
SWAT. Nie, czekaj, to jest Murzyn, to nie będzie SWAT.
<laughs>
<laughs> A ja wiem, kurczę, ej, nie znam tych wszystkich frakcji.
Czas ucieka.
A niech będzie IDF. No masz, wiedziałem, że SWAT.
No to trzeba było kliknąć SWAT.
No i w sumie mam 13.
Masz trzynastkę, dokładnie.
Kurde, no. Powiem ci... Tak sobie. To ja ci może zaproponuję tak.
Tak ci poszło źle.
Gdzieś chciałem dać 15, ale nie przekroczyło mi limit kredytu, niestety.
<laughs>
Tfu, wróć, tak. Te dwie skrzynki. Zadychę.
Zadychę, tak?
Tak, zadychę i jestem w stanie skończyć negocjacje. Bo to są trzy skrzynki, które chcę mieć na pewno.
Trzynastkę, czternastkę i siódemkę chcesz mieć razem, tak?
Tak jest, te liczby łączą się w jedną całość i jest to dla mnie dość ważne.
24?
<laughs> Jakie 24?
No, mam 34.
34. Ale to
Nie wiem, czy ci dodaję z całością, ale okej. Nieważne, dobra.
nie chodzi o to, że się sumują 34 i 34 jest ważne, tylko po prostu te trzy cyfry po prostu zawierają sobie coś takiego łącznie, że jest to dla mnie dość ważne.
7 jest szczęśliwą liczbą. 14 można podzielić na 2, więc są dwie siódemki, już masz 3 siódemki. Brakuje ci jednej, którą sobie bierzesz z trzynastki. I z trzynastki zostaje ci szóstka, czyli neutralna liczba. Także masz 4 siódemki, czyli szczęśliwe, jak to jest w hazardzie.
Aś se to rozbił.
Mogę ci za 11 sprzedać.
Za 11. Jak będę mógł dodać tu jedynkę, to ci dam. Bo chciałem 15 przecież. Przekroczono limit kredytu. To powiedzmy, że sprzedasz mi to za dychę, a ja ci dam potem 1000, jeżeli będę mógł. O tak.
No dobra. A dla zabezpieczenia dam ci tak. I potem ci prześlę tamto. Za tego tysiaka.
No dobra. Ej, nie mogę. No weź, no. No nie bądź żyła. <laughs>
Naprawdę przekroczyłeś już to, co masz tam?
No chyba, wiesz co, chyba nie można, wiesz, mieć mniej na minusie niż 10 tysięcy.
Wiem, rozumiem.
Ja bym to w sumie przyjął, wiesz?
Ty byś to w sumie przyjął, tak?
No mówię ci, to się łączy w taką jedną całość.
Nie ma sprawy.
Okej, dobra, super jest. Dobra, ja w sumie Gaben Coinsami manipulować już nie mogę, więc... Aha. No super, nie, no super.
Nie ma sprawy.
Kurczę, stary, wiesz co?
Co?
Zamiast mi pomóc, powiedzieć, słuchaj, to się nie opłaca, dam ci to.
<laughs> Na tym negocjacje polegają, że wygrywa ten, który lepiej blefuje.
I bym miał... A jak może blefować ktoś, kto nie widzi, co jest w środku? Blefować może tylko...
Ale ja mam ci pomagać? Czy ty masz sobie wybierać skrzynki i negocjować ze mną, które chcesz? O to w tym chyba raczej chodzi, nie?
No tak. No tak, tak. Dobra. Dobra, w każdym bądź razie.
Nie ma sprawy.
Na tym to polega cała ta gra. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie mój kanał, napiszcie w komentarzu, czy chcecie tego więcej. Jeżeli nie chcecie, to ja i tak to będę wrzucał, bo mi się to bardzo podoba.
Oczywiście, że będą chcieli więcej, bo widzą moją mordę, no nie?
Grunt, że widzą moją.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs> Dobra, więc żegnam się ze wszystkimi i do następnego odcinka. Cześć! O 14.
Tak. Mogę ci dać za nią 27.
Mhm.
W sumie oferta. W sumie nie wiem, czy kusząca, czy nie kusząca, bo nie wiem, co tam jest.
Wspaniałe rzeczy.
<laughs> Ale przyjmę.
Dobrze. I teraz chciałbym od ciebie tą 27 za friko.
Z Afriko.
Tak.
Na to już trochę ciężej by było, żebym poszedł.
Dobrze, mogę ci za to dać 2,5 tysiąca. Nie, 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 nie.
<laughs>
2,5 tysiąca. 2,5 tysiąca.
2,5.
Mhm.
W sumie okej.
Okej.
Nie będę jakoś nieprzystępny.
Dobrze.
To co, kończymy, czy jeszcze coś możesz mi zaproponować, bo w sumie sam już nie wiem, co można by...
Jest to za takie padło, jakie masz kurwa w ekwipunku, to nawet bym się kurwa nie zaczynam do ja, nie? A teraz patrz. Uwaga, uwaga. <sighs>
Wow. <laughs>
Wymieniłem 14 za 27 tylko po to, żeby wziąć ją od ciebie z powrotem.
Kozacko. A to za to jak się bierze te gejbeny, minus 100% jak jest się tym prowadzącym, to się dostaje punkty, nie?
<laughs> 10 tysięcy dostajesz.
Aha.
Dlatego chciałem ci dać 2,5, żebyś nie skończył kurwa z jakimiś skrzynkami. Bez przesady.
Okej, no dobra. No w sumie dzięki, bo ja nie straciłem, ty zyskałeś, oboje zyskaliśmy, więc jest do przodu. Dobra, to dzięki za grę, może się jeszcze widzimy dzisiaj.
Dobra, trzym się.
<laughs> No, to cześć.